Witajcie na kanale Szyszka i to jest kanał o myszoskoczkach. Jest to kanał dla osób, które chciałyby mieć myszoskoczka, mają myszoskoczka, planują mieć myszoskoczka lub interesują się tymi zwierzętami. Ja w dzisiejszym odcinku powiem Wam parę ciekawostek o myszoskoczkach, jak one dokładnie wyglądają, co jedzą, gdzie można je zakupić i w ogóle wszystko o nich, co byście chcieli. Przedstawię Wam jeszcze dzisiaj moją myszoskoczkę Szyszkę. Zaczniemy może od tego, co jedzą myszoskoczki. Myszoskoczki jedzą wszelkiego rodzaju nasiona, jedzą też niektóre suszone owoce i warzywa, na przykład marchewkę, jabłka oraz jedzą oczywiście karmy i kolby dla tych zwierząt. Karmy możecie kupić w sklepie zoologicznym, a jak nie będzie karm właśnie dla myszoskoczków, to możecie zakupić karmy dla myszy lub dla chomików. Są one mocno zbliżone dietą i składem do właśnie karm dla, myszosz-, dla myszoskoczków. Ja akurat właśnie byłam dzisiaj w sklepie i kupiłam karmę dla y, myszy, dla mojej myszoskoczki, dlatego, bo po prostu nie było karm dla myszoskoczków. Właśnie tą karmę możecie kupić za piętnaście pięćdziesiąt złotych. I oczywiście są też tam jakieś przysmaczki i zaraz Wam powiem dokładnie jakie. Smaki, które możemy dawać właśnie myszoskoczkom z ręki, to są na przykład płatki kukurydziane, zioła lub, lub rodzynki. Albo właśnie te suszone warzywa i owoce. Teraz może pomyślmy, gdzie można kupić takiego myszoskoczka. Można je kupić lub go kupić w sklepie zoologicznym. Kosztują gdzieś około sześćdziesiąt złotych. Teraz pomyślmy nad tym, czego nie mogą jeść myszoskoczki. Myszoskoczkom nie wolno jeść cebuli, fasoli, rabarbaru, liści pomidorów i surowych ziemniaków. Więc jeżeli macie lub planujecie mieć myszoskoczka, to nie dawajcie mu tego jedzenia. Teraz przejdźmy do wyglądu myszoskoczka. Myszoskoczek jest podobny do chomika i myszy, jednak jest od nich odrobinkę większy. Jego ogon jest zakończony takim, tak, takimi włoskami, takim troszeczkę wyglądem, podob-, podobny, wy-, podobnym wyglądem do pędzelka. Myszoskoczki bardzo lubią skakać oczywiście, mają do tego przystosowane nogi i podpierają się ogonem. Teraz będziecie mogli zobaczyć zdjęcie takiego myszoskoczka.
Teraz powiem Wam ciekawostki o myszoskoczkach. Myszoskoczki są bez wątpienia dużymi łasuchami, dlatego warto często podawać im jakieś owoce, właśnie suszone owoce, przysmaczki, no <laughs> i ogólnie jedzonko dla nich. Myszoskoczki mogą skakać nawet na wysokość czterdziestu centymetrów. Wyobrażacie sobie to? A więc teraz pokażę Wam krótki filmiczek właśnie z moją myszoskoczką i troszeczkę ich, jej zdjęć. Myślę, że na pewno spodobała Wam się moja myszoskoczka, a ja już Was żegnam i nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu, zasubskrybowaniu tego kanału, jeżeli nie chcecie właśnie przegapić żadnych fajnych filmików o myszoskoczkach, i zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Pa!